Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Hubert Miściwojewski, Paweł Jóźwiak, witam.
Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Pawle, co, już chyba się nie ukrywasz, że masz...
Ale ej, chwileczkę, ja się z niczym nigdy nie ukrywałem. Jestem tutaj, bo wspólnicy poprosili mnie o pomoc. No ja w sobie nie dziwię im się, bo jestem osobą bardzo doświadczoną w tym biznesie, także grzechem byłoby nie skorzystać z mojego wieloletniego doświadczenia.
Nie dałeś mi dokończyć. Nie dałeś mi dokończyć, Paweł.
Mów.
Widzimy cię na zdjęciach do trailera z zawodnikami, z Kasjuszem. Jaki jest twój udział w Prime? Czy ty...
Nie, no udziału właśnie nie mam troszeczkę, może żałuję, może kiedyś mi odsprzedadzą, kto wie, na razie udziałów nie mam, aczkolwiek dogadałem się z nimi, że pomagam mi przy tym projekcie i podoba mi się tutaj.
Czyli właśnie, i jak? Dalej kochasz ten świat freaków, czy nie?
Słuchajcie, tylko głupia osoba nie zmienia zdania, ja kiedyś to krytykowałem, ale pamiętajmy, że na początku całe środowisko sportowe też krytykowało, a teraz wszystkim głosem wszyscy mówią, że kochają freaków, mi też się tutaj spodobało, także no co, zmieniłem zdanie i tyle, i podoba mi się tutaj. No wiadomo, że jestem fanem sportu, ale w tym świecie to jest fajna rozrywka, dobrze się tu bawię, siedzę na konferencji, obserwuję, naprawdę podoba mi się.
Właśnie, jak oceniasz konferencję? Z tego, co widziałem, pierwszy panel mocny, drugi trochę te dymy spadły chyba.
No to Red tak troszeczkę boomerował, nie? Delikatnie, pierwsza część zajebista, no liczę teraz na trzecią część panelu, że będzie dobrze, najważniejsze są dobre oglądalności, także jestem zadowolony.
Kogo było najciężej zakontraktować z tej karty walk?
No nie, no to wszystko droga przez mękę, to naprawdę nie jest w tym świecie freak fightów tak łatwo, tak grzecznie jak ze sportowcami, tutaj się trzeba borykać z wieloma problemami, no nie jest łatwo, ale finalnie myślę, że ta karta jest bardzo ciekawa, może nie jest aż tak bardzo zasięgowa jak ta pierwsza, ale myślę, że gala będzie sztos, że wszystko się uda, a my już mamy zaplanowane kolejne edycje, trzecią, czwartą, nawet piątą i jestem przekonany, że Federacja Prime podbije rynek sportu walki, naprawdę mocne nazwiska mamy zakontraktowane, mocne, mocne walki, także będzie grubo.
Z którego nazwiska jesteście najbardziej zadowoleni?
Ja myślę, że Bagieta będzie królem polskich freak fightów, bo no, jak widzieliście dzisiaj na konferencji, jest niezły, ma w sobie spory potencjał, także Bagieta nam się bardzo podoba. Jeśli chodzi o nazwiska, no to słuchajcie, no, jesteśmy bardzo zadowoleni z Normana Parke. Jestem bardzo zadowolony z Szuliego, bo Szuli to jest zawodnik, który jestem przekonany odnajdzie się w tym świecie. Znam go bardzo długo, bił się u nas już na FEN 1, jest teraz u schyłku kariery swojej sportowej, także to jest odpowiedni czas i miejsce dla Szuliego. Zobaczycie, że będzie grubo, że Szuli da wiele radości.
Paweł, tak trzeba przyznać, że takiego main eventu to nawet fan nie miał sportowego.
No niestety trzeba przyznać, ale trzeba też przyznać, jaka jest ten FEN. Nie stać by było w tej obecnej sytuacji na taki main event.
Normana kiedyś mieliście.
No mieliśmy kiedyś Normana, tylko wtedy garza Normana była Kilkadziesiąt razy mniejsza niż teraz.
Tak, aż tyle?
No nie, no kolosalne są różnice, nawet nie wspomnę o gaży takiego Wrzoska. No, Wrzoska garza też jest kilkadziesiąt razy większa. No ten świat jest zupełnie inny, inne stawki, ale też inne wyniki sprzedaży pay-per-view, no to jest inna bajka. No, kurde, trochę mi przykro, że ten sport tak przygasł. Myślałem, że freak fighty, rozwój freak fightów przyczyni się również do rozwoju sportu, ale niestety efekt jest wręcz w drugą stronę, że zainteresowanie sportem maleje, a tutaj zobaczcie, co się dzieje. No to jest po prostu no mega zainteresowanie, mega ruch, no i widać, że ludzie chcą niestety takie show oglądać, albo stety.
Powiedz mi to co, Wrzosek dostał więcej niż Norman?
No to wszystko chciałbyś wiedzieć, to kurde.
No ja bym chciał wiedzieć, no po to, słuchaj, po to to się ogląda, że się wyciąga jakieś informacje.
Hubert, ja tu tylko pomagam, ja nie znam szczegółów, to musisz Kasjusza pytać, ewentualnie moich wspólników.
Ja myślę, że wiesz co nieco.
No nie wnikałem już w szczegóły, no garze, obydwaj zawodnicy mają dobre garze, to wiadomo, nie trudno się domyślić, że Parke ma wyższe wynagrodzenie, bo to on jest teraz taką sportową gwiazdą freak fightów, chyba największą w tym kraju.
Wrzosek nie chciał walczyć z Parke, bo pierwszy był ogłoszony Parke i Wrzosek. Myślałem, że to jest takie naturalne zestawienie.
No trochę zawirowań było przy tym pojedynku, myślę, że dzisiaj w trzecim panelu więcej powiedzą sami zainteresowani na ten temat.
A znaczy Normana nie ma z tego co wiem.
No Normana nie ma, bo też nie chcę z tego wytłumaczyć, będziemy się z nim łączyć przez wideo, bo Norman jak to Norman zawsze musi coś odwalić.
A co z tą jego dłonią, powiedz nam? W końcu może <laughs> walczyć czy nie?
Nie no, to była tak zwana ręka boska, czy jak to nazwać, kontuzja, która bardzo szybko zniknęła. No to Norman jest osobą specyficzną, wszystko się u niego zmienia z minuty na minutę, jest kontuzja, za chwilę nie ma. No, można powiedzieć, że Prime ma najlepszych lekarzy na świecie, że tak kontuzję dłoni wyleczyło w jedną dobę.
Powiedz mi, twoja walka z Marcinem na Prime no raczej nie będzie, tak? Bo z tego co wiem, Kasjusz nie chce się zgodzić.
No ciężko z Kasjuszem, jeszcze mój ulubieniec Bąbelek to też to załatwił, bo to tak podkręcił i tak dalej, że nawet nie wypada mi teraz Kasjusza prosić o to, żeby to było na Prime, chociaż nie ukrywam, że dla mnie to było najprostsze zrobić to na Prime, a tak to będę musiał rzeźbić, tak? No, na Fenie też do końca nie wiem, czy mi tam jako prezesowi wypada jakieś walki toczyć, no zobaczymy, może jakiś event dedykowany pod to zrobimy typowo, no ja to muszę w tym roku załatwić, no jakby miało nawet nic nie wyjść, że nie miałbym czasu tego zorganizować, to po prostu pójdziemy sobie na salę i na sali się zmierzymy, tak czy siak trzeba to załatwić, no ale najchętniej bym to zrobił na jakiejś gali, no bo wiadomo, jak już mam się bić, to chciałbym też coś na tym zarobić.
No wiadomo, to chyba wydaje się, że High League jest takim naturalnym, taką naturalną galą, gdzie byście mogli się zmierzyć, co?
No, jestem otwarty na propozycję. No, na pewno chciałbym wyjść z Marcinem, na pewno cały czas trenuję i na pewno na listopad, na grudzień będę w 100% na niego przygotowany i zamierzam z nim wygrać.
A to będzie walka w czym? Boks, MMA?
Nie, no w boksie byłoby ciężko, tak on jednak był tym bokserem, no, się szykuje typowo pod MMA i tam jestem pewien swoich umiejętności. Marcin Naruszczka przekazuje mi swoją wiedzę, może jest to dla mnie jakaś tam droga przez mękę, ale uważam, że z każdym tygodniem jest coraz lepiej, umiem coraz więcej i na Marcina Najmana powinno to wystarczyć.
Paweł, wydaje się, że chyba złapałeś drugą młodość, co?
Nie, no ja nigdy nie zakończyłem tej pierwszej młodości, także nie wiem, czemu mówisz o drugiej. No ja, może już PESEL mam taki, nie, że tak powiem, nie najświeższy, ale zawsze się czułem młody duchem i tak dalej, a teraz powróciłem do sportu, zrzuciłem kilogramy, lepiej się czuję i mam jeszcze więcej energii, także fajnie, bo jestem byłym sportowcem, który przez jakiś tam czas, przez to, że pracował w branży eventowej, za dużo tego sportu nie uprawiał, chodziłem to sobie na siłkę, ale jednak nie to samo, a teraz powróciłem do czynnego sportu i naprawdę jest mi z tym fajnie.
W jaki wynik pay-per-view wycelujecie na tej gali z tą kartą? Skoro mówisz, że jest mniej zasięgowa.
Słuchajcie, to też nie same zasięgi decydują o wyniku sprzedaży pay-per-view, tak? Na pewno ta gala już będzie nam łatwiej ją zrobić, bo już fani wiedzą, że mamy brand, wiedzą, że mamy jakość, wiedzą, że można tu się spodziewać fajnego wieczoru, fajnych walk, fajnej rozgrywki, także no nie wiem, no plan minimum to jest na pewno, żeby nie było gorzej niż ostatnio. Ostatnio było ponad 200 i liczymy, że teraz minimalnie będzie podobnie, a wszystko co wyjdzie wyżej, to będzie sukcesem.
Było bliżej 200 czy 250?
No nie chcę wchodzić w takie szczegóły, no było dobrze, no powiedzmy, że tam ponad 200.
Okej, jeszcze jedna sprawa. Mniejsza hala, pięciotysięczna, czyli strzelam, że celujecie, żeby tym razem sprzedać pełną halę, żeby to też fajnie wyglądało w obrazku.
Tak, zgadza się, jak widać, pierwsza gala nam pokazała, że słaba sprzedaż biletów wcale się nie równa ze słabą sprzedażą pay-per-view, tam trochę było porobionych błędów. No teraz akurat chcieliśmy okres letni, chcieliśmy to zrobić nad morzem. Gdynia Arena, uważam, że na ten moment jest to idealny dla nas obiekt na 5000, nie będzie problemu, żeby go wypełnić, także myślę, że to jest dobry ruch.
Dwa ostatnie pytania i kończymy. Nie boicie się, że miasto wam nie pozwoli zorganizować gali w Gdyni po tej akcji na High League'u?
No nie, bo my jesteśmy profesjonalistami, także my pewnych błędów byśmy nigdy nie popełnili. No tam ktoś zrobił ewidentne błędy, no także my też kiedyś popełniliśmy taki błąd w Spodku w Katowicach w 2015 roku, no ale wtedy byliśmy początkującymi, można powiedzieć, promotorami, bo byliśmy na rynku trzeci rok. No teraz nigdy byśmy nie pozwolili sobie na taki strzał w kolano i taki błąd, no bo ściągnięcie na kartę walk zawodnika z innej ekipy, znienawidzonego przez chuliganów Lechii Gdańsk do Gdańska, no to wiadomo, że to się musiało źle skończyć i uważam, że to i tak się skończyło najmniej delikatnie jak tylko mogło, nie? Bo mogło to by się skończyć dużo, dużo gorzej.
Sporo się mówi, że Artur Szpilka jest podpisany w Prime.
No, ja nic nie wiem, to są sobie jakieś plotki, pomówienia, to nic nie słyszałem o tym na razie.
Nic, ale ten pojedynek wydaje się, że to byłby hit, co? Kasjo kontra Szpilka w boksie.
No, też mi się tak wydaje, że to byłby hit. I bardzo, bardzo chętnie bym zobaczył taką walkę.
Jak? I słuchaj, ty się znasz na sporcie, ty jesteś w sporcie od tylu lat. Artur się bił z Wilderem o Mistrzostwo Świata, dał zajebisty pojedynek. Tamten knockout, wiadomo, wszyscy patrzą przez pryzmat knockoutu, ale on dał równy pojedynek. Jak ty oceniasz walkę zawodowego boksera, którym jest Artur Szpilka z Kasjuszem?
No słuchajcie, Artur Szpilka będzie, znaczy Artur Szpilka, Kasjusz w tym pojedynku będzie bardzo mocnym underdogiem. Szpilka, Artur na pewno go zlekceważy, nie podejdzie do tego poważnie. Wiem, że wygrana ze Szpilą to jest jakieś takie marzenie z Kasjuszem, o ile on skończył z boksem profesjonalnym i jakoś się odnalazł w świecie freak fightów, gdzie nie miał sobie tak naprawdę równych i ciężko go było zmotywować, to wiem, że ta walka to jest dla niego olbrzymia motywacja. Jeśli on już będzie wiedział, że ta walka się na pewno wydarzy, przygotuje się do tego jak do Mistrzostwa Świata i może być różnie, tak? Bo Artur wiadomo, że otarł się o tą czołówkę światową, ale teraz też jest w innym momencie kariery. No na pewno to będzie bardzo dużym, dużym faworytem, no ale Kasjusz nie ma tutaj nic do stracenia, a wiadomo, że to jest sport, wszystko się może zdarzyć, ale szczerze będę tą walkę, jeśli ona oczywiście się wydarzy, oglądał naprawdę z zapartym tchem i myślę, że jak większość fanów sportów walki w tym kraju.
Przyszły rok? Czy w tym jeszcze trochę za wcześnie?
Ciągniesz mnie za język znowu, no, słuchajcie, to już pytajcie Kasjusza, ewentualnie jego mędrcie.
No ale to jest wywiad, Paweł.
To ja bym bardzo chciał, żeby do takiej walki doszło. I powiem tylko tyle, są duże szanse, że to się wkrótce wydarzy.
No i czekamy, dzięki.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich i z tego miejsca zapraszam już w sobotę FEN 40, jubileuszowa nasza gala, naprawdę mega walki, 3 walki o pasy mistrzowskie. Jeśli ktoś naprawdę kocha sport, chce zobaczyć walki na najwyższym poziomie, to zapraszam anteny sportowego Polsatu. Piąteczka, hej, oglądajcie.
Oglądajcie.